Fiorano. Jaskier za nim przepada.
Tak, on i jego wyszukany gust.
To jednak ślepy trop.
Pełne może tak, ale pytanie, czy w środku jest sangreal. Łap szpunt, młotek i otwieramy. Jedna po drugiej, a potem będziemy kosztować.
To nie on.
Wydaje mi się, czy miałeś czekać na mój znak.
Taki był plan, ale...
Świetny strzał. Dobrze, że zareagowałeś, mogło być różnie.
Do usług. Wiedźminie, jeszcze jedno. Myliłem się co do ciebie.
Cóż, nie miałeś powodów mi ufać, ale jest w tym też moja wina.
To prawda. Nie jesteś najbardziej przyjaznym z ludzi. W każdym razie widzę, że naprawdę próbujesz pomóc. I doceniam to. Kto was przysłał?
Nazywają go pies i mówią, że jebał twoją matkę.
Spóźnia się.
Spokojnie, przyjdzie.
Chciałabym już coś wiedzieć. Jak możesz być tak nieludzko spokojny?
To efekt uboczny mutacji. Wiedźmini rzadko się denerwują.
A przede wszystkim to on wyznaczał wampirowi kolejne ofiary. Trzeba nie lada tupetu, żeby szantażować takiego potwora.
Za twoją głowę, Wiedźminie. Też podobno wyznaczył niemałą nagrodę.
Jestem przyzwyczajony. Nie pierwszy raz ktoś na mnie poluje.
No tak. Wyobrażam sobie.
Spóźnia się. Czemu mnie to nie dziwi?
No proszę. Nie przypuszczałam, że masz takie wyczucie stylu. Wyglądasz naprawdę nieźle. Może nie jak młody artysta, ale nieźle.
Dlaczego nosz maski?
Pewnie myślą, że to takie romantycznie tajemnicze. Ale prawda jest taka, że dzięki temu trudniej poznać, kto po pijanemu podszczypuje młode artystki.
Proszę, proszę. A Jaskier zawsze mi mówił, że artyści klepią biedę.
Ta rezydencja nie należy do żadnego z nich. Oni są tutaj tylko gośćmi. Przekaz.
Absynt. Trunek artystów.
Uważaj, on naprawdę mocno uderza do głowy.
Jestem odporny na używki.
W mojej ocenie obraz przedstawia dualizm dusz, ciągłą walkę dobra ze złem i bunt.
O tak, to cały on. Walka dobra ze złem. Dualizm człowieka.
I bunt.
Udowodnię ci, że warto we mnie zainwestować.
Jak chcesz to zrobić?
Po przyjęciu urządzę dla ciebie prywatny pokaz.
No, moja droga, wyczuwam w tobie dar przekonywania.
Popatrz, lampiony. Podobno ich puszczanie przynosi szczęście.
Niech będzie. Spróbujmy.
<laughs> Nie sądziłam, że wierzysz w takie rzeczy. Poznaję ten styl. Przecież to Dorian Villes.
Łaskawa pani słyszała o mnie?
Ja słyszałam, że sama Anna Henrietta chciała zlecić ci wykonanie swojego portretu.
Swego czasu odezwał się nawet do mnie pałacowy szambelan. Ale niestety odrzucił moje warunki.
Co poszło nie tak?
Kiedy dowiedział się, że maluję wyłącznie akty, zerwał wszelkie rozmowy. Mówił, że nawet nie będzie obrażał jaśnie oświeconej tą propozycją. Zawsze chciałem ją namalować. Taka strata.
Myślę, że jeszcze będziesz miał okazję.
Przypominam ci,
Działka fistechu. Zatem to tak artyści osładzają sobie ból istnienia.
Nawet nie chcę tego komentować.
Ktoś zostawił lutnię. Podobna do tej Jaskra.
Jego była porysowana. Ktoś mu nią kiedyś przyłożył. Chodź, coś wymyślimy.
Ja? Wszędzie poznam ten głos.
Musiałeś mnie z kimś pomylić.
Przez 15 lat służyłem w pałacu. Nie ma możliwości, wasza miłość, żebym was z kimś innym pomylił.
Cst! Nie tak głośno. Jesteśmy tutaj incognito. To sprawa wagi państwowej.
Rozkaz. Jak mogę wam pomóc?